Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Kenii. No już w Kenii jestem jakiś czas, bo przeszło tydzień. W sumie to niedługo wracam, ale zebrałam się do tego, żeby coś do Was pogadać, bo w sumie przez ten cały tydzień nagrywałam takie nieme scenki. Po prostu musiałam się nachapać całym widokiem, w ogóle tym nowym miejscem. No ale już tutaj jestem ponad tydzień, już wiem parę rzeczy, więc w sumie mogę Wam coś ciekawego opowiedzieć. Jestem tu z moim mężem, wyjechaliśmy na podróż poślubną. On jest teraz gdzieś tam daleko, daleko na plaży, natomiast ja jestem w pokoju i pokażę Wam, jak wygląda pokój przede wszystkim w Kenii, w którym jesteśmy. Jesteśmy w hotelu Swahili się nazywa. Sorry za bałagan, ale my już tutaj jesteśmy naprawdę tydzień, więc no troszkę się zadomowiliśmy. Tak wygląda łóżko. Jeżeli zastanawiacie się, co to jest, to jest, słuchajcie, moskitiera, ponieważ tutaj jest mnóstwo komarów i trzeba po prostu uważać, żeby komary nie ugryzły. Ta moskitiera jest od samej góry do samego końca. No i można sobie tak przechodzić w ten sposób. Codziennie przychodzi pan pryskać tą moskitierę, jeszcze w pokój w ogóle cały takim sprayem przeciwko komarom. Także no powiedzmy, że czujemy się bezpiecznie, ale powiem Wam, że raz w nocy obudziło mnie bzykanie komara. Mega się przestraszyłam, zabiłam go od razu i tak to wyglądało. Ogólnie w całym pokoju jest dość ciemno, jest taki przyciemniany ten pokój. I tutaj wychodzi się na balkon. Balkonu nie możemy zostawiać otwartego, ponieważ są małpki na terenie hotelu, które mogą tutaj wskoczyć nam do pokoju i znaleźć sobie coś do jedzenia. Ale tutaj wchodzimy do łazienki, zobaczcie, tak wygląda. Ja szczerze mówiąc to byłam przerażona na początku, jak zobaczyłam tą łazienkę. No, to wygląda w ten sposób. Tutaj się wchodzi schodkiem na górę i można korzystać z prysznica. My korzystaliśmy tylko z prysznica, bo tutaj no ta wanna tak średnio wygląda, jakoś tak mało zachęcająco. Tutaj jest suszarka, umywalka i lusterko. To ja. <laughs> Dobra, resztę Wam nie będę pokazywać, bo z tyłu jest po prostu kibel i tyle. Słuchajcie, w Kenii jest tak, że nie można korzystać z wody z kranu. To znaczy można, ale nie można jej używać do mycia zębów, ponieważ no można się czymś zarazić, jakąś bakterią czy coś, więc najlepiej by było po prostu z niej nie korzystać. A dlatego jak tutaj widzicie, mamy butelki z wodą i żeby umyć zęby, po prostu musimy wykorzystywać wodę butelkową. Ja biorę po prostu szczoteczkę, nalewam sobie wody, myję zęby i płukam też po prostu wodą butelkową. No lepiej nie ryzykować, bo no może się to źle skończyć.
Ale zobaczcie, w Kenii mają takie pieniądze, tutaj są słoniki, a z tyłu są jeszcze tutaj bawoły. No to jest mega urocze. To jest 1000, słuchajcie, szylingów, czyli 10 dolarów. No a po drugiej stronie mają pana, który sprawił, że Kenia jest niepodległa. O, szylingi, tak się nazywają pieniądze w Kenii. Pokażę wam widoki, jakie mamy za oknem. Tak to wygląda, zobaczcie, jaka zieleń. Zieleń, zieleń, zieleń. Jak leżę, o tutaj sobie leżę, mam widok na takie palmy. Leżę pod palmami. Zapomniałam szczotki do włosów na tę dwudniową wycieczkę i będę chodzić cały dzień w warkoczyku, bo rozwaliła mi się fryzura. <laughs> I się poplamiłam jeszcze na dodatek. O tu standardzik. I trzeba tutaj się zachowywać bardzo cichutko, bo jesteśmy tutaj gośćmi zwierząt. Tak, mężu? <laughs> A tutaj jest widok na całe safari z basenem, a tam sobie jedliśmy. A teraz wchodzimy do pokoju. O, i tutaj tak wygląda ta lodża. Tutaj jest łóżko, drugie łóżko niepotrzebne. I widok na safari. O, i trzeba uważać na małpki, bo mogą wchodzić do pokoju i szukać jedzonka. O, tam są słonie. A safari to znaczy w Swahili, czyli w tym języku afrykańskim, to znaczy po prostu podróż. Słuchajcie, mam takie widoczki właśnie na plaży. Tutaj ja sobie leżę. Mam kawkę i leżę. O, to jest mój plan na dzisiaj. <laughs> O, tutaj się, słuchajcie, schowałam, żeby po prostu wiatr nie wiał, a nie wzięłam mikrofonu i po prostu nic nie słychać, co ja mówię. Pytacie się mnie często, to jest w zasadzie drugie pytanie, takie top drugie pytanie, które mi zadajecie, czyli ile mam lat. Pierwsze to jest, jak wyglądała moja suknia ślubna, ale oczywiście to Wam pokażę, bo już obiecałam, pokażę Wam moją suknię ślubną. No ale jakby zrozumiałe jest to, że pytacie się mnie, ile mam lat z racji tego, że wzięłam ślub. Ktoś mi nawet dawał 16-17 lat.
Więc to logiczne, że się zastanawiacie. No, to zagadka rozwiązana, słuchajcie, bo mam 25 lat, w zasadzie niedługo 26 i jestem rocznik 1993. Ale ja jestem zdania, że jeżeli chodzi o ślub i jeżeli ma się odpowiedniego partnera koło siebie, odpowiednią osobę, to wiek nie gra według mnie żadnej roli. Nie wiem, sami ocencie, czy to dużo, czy to mało. Ja nie wiem, nie mam zdania na ten temat. No, także tak, zagadka rozwiązana. Słuchajcie, jak zwykle wielbłądziki, jak codziennie na plaży, żeby zdobyć tutaj jak największą ilość chętnych osób do zdjęć. <laughs> Tutaj miejscowa osoba nam powiedziała, że w Kenii raczej nie występują wielbłądy, a one są sobie na plaży tylko po to, żeby właśnie, no biznes, żeby po prostu biznes się kręcił. <laughs> Więc tak to wygląda. Ja rzadko kiedy kupuję jakieś bibeloty z wyjazdu, raczej tego unikam, ale kupiłam sobie wyjątkowo taki naszyjnik niebieski from Kenya, z Afryki. Ulubiony posiłek w Kenii, czyli pizza o nazwie marinara, która ma w sobie tak wszystko to, co margarita, tyle że jeszcze jest czosnek. Mniami. Dużo czosnku, dużo czosnku. Niam, niam. Ale to już mówiłam o naszyjniku. Tak wygląda. Jest bardzo ładnie. Podoba mi się. Ale taki typowo wakacyjny, nie? Mega pyszna. Ogólnie jeśli chodzi o tradycyjną kuchnię kenijską, to ja za nią za bardzo nie przepadam. Są to głównie rzeczy oparte na mące kukurydzianej, na przykład są to takie placuszki. Jest bardzo dużo owoców morza, ryby, kraby, jakieś kalmary. No ja tego zupełnie nie jem, więc no nie skosztowałam za dużo kuchni tradycyjnej kenijskiej. Mają też taki fajny ryż z kokosem. I tak, i woda kokosowa to jest coś, co piłam i co mi posmakowało. To w zasadzie tyle, jeśli chodzi o taką tradycyjną kuchnię kenijską. Wszystkie butelki w Kenii mają dodatkowe zabezpieczenie w postaci takiej folijki. W zasadzie to nie wiem czemu, ale tak jest. Wszystkie są tak dodatkowo zabezpieczone. Kochani, ja już dotarłam do domu, już jestem w domku na szczęście. Szczęśliwie dotarłam samolotem. Boże, było ciężko, było masakrycznie. 10 godzin w samolocie. Z Kenii do Egiptu lecieliśmy 5 godzin i z Egiptu Do Warszawy też 5 godzin, więc no sporo, sporo. Jeśli też boicie się latać, to dajcie znać w komentarzu. Może przygotuję jakiś filmik na przetrwanie tak długiego lotu, bo w sumie trochę takich trików no mam, znalazłam. Także tak, kochani, wracam do swojej rutyny. Już dzisiaj byłam w pracy, zabieram się za montaż tego filmu, także mam nadzieję, że będzie niebawem. Wpadajcie na mojego Insta, tam będzie dużo, dużo, dużo jeszcze zdjęć z Kenii, także jeżeli chcecie pooglądać tropiki, to wpadajcie. I co? Żegnam się z wami, buziaczki. Pa!